Cześć, nazywam się Oliwia Wojnar. Minęło już 2 tygodnie. Pokażę Wam wyniki mojego eksperymentu. Popatrzcie, tak? Mogło Wam się na przykład zrobić, albo podobniej, ale dobrze, że Wam się wyhodowała sól. Tu też mi się w środku szklanki osadziło. I takie coś się zrobiło. Jak Wam się udał ten eksperyment, to gratulacje. Na razie go odstawię na bok. A teraz pokażę Wam moje rysunki. To jest mój pierwszy rysunek. Taka modelka rysowałam wczoraj. Tu jest samolot, to jego rysowałam dzisiaj dla mojego młodszego brata. A to rysowałam taki obrazek chyba właśnie 2 tygodnie temu. To jest z takiej gry Simsy. To jest dodatek nie z tego świata. No i ta dziewczyna ma na imię Jagoda Spells i ona jest wróżką. Tą rękę nie wiem, kiedy rysowałam, ale już dawno. I to jest moja ręka. No i tak mi wyszło. Ten obrazek chyba gdzieś rysowałam pod koniec stycznia, a to jest z Monster High Howlin' Wolf. Dance Club. To jest taka dziewczyna, ale ona jest trochę niedokończona. No bo tutaj zaczęłam robić, ale jeszcze nie dokończyłam. I Tutaj jeszcze będę robić takie, jak to się nazywa? Tak. No jak mówiłam, to tutaj takie wzorki będę jeszcze robiła tutaj takie dwa kółka. No i to jest taka dziewczyna.
Chodźcie.
A tu jest taka dziewczyna z Monster High, Venus, ona też jest niedokończona i to zrobiłam z dwóch kartek. A tutaj jest moja babcia. I na koniec to taki obrazek. To na przerwach gdzieś w szkole rysowałam. I to było... I to już będziemy kończyć. To do zobaczenia. Cześć!